Siema, z tej strony Pandix i dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Stars. Przepraszam ogólnie, że tak długo mnie nie było, ale po prostu mnie ciągle wywalało z gry, nie mogłem wejść. I jakoś wczoraj o godzinie dziewiątej, około godziny dziewiątej dopiero mogłem wejść do gry. Dlatego mnie tak długo nie było, ale y, był wczoraj odcinek u mnie, gdzie koledzy mi zabrali telefon i, i nagrywali bez mojej zgody. I potem z nimi porozmawiam. I będą mieli trochę przechlapane. Nie, ja nie chcę grać na botach. Dobra, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i kliknijcie dzwona tam na dole. I ogólnie to... Czemu? No dobra, mogę z nimi zagrać solówę. Ogólnie możecie wbijać do mojego klanu Pandy. siedemdziesiąt sześć tysięcy pucharków. Jestem na czwartym miejscu. Zapraszam serdecznie. I możecie też zobaczyć moje I D. I z-, możecie mnie zaprosić do znajomych. Dodaję znajomych oraz usuwam. Dlatego, że może być siedemdziesięciu pięciu chyba maksymalnie. Ja tak mam. Nie wiem, mogę dodać na przykład tego. O. O, na przykład już nie mam miejsca. No właśnie. I z tym jest problem. Ale potem to zrobię inaczej, spokojnie. Dobra, jak taki koks jesteś, typie, to dawaj się zmierzymy na maksy. Dawaj, gościu. Come on. No. Dawaj. To... Me... On. Come on. Co? Ale co? O co chodzi? Co? Ale kozak, nie widziałem takiej tej. No gościu, dawaj. No co? Ej, typ. Jezus. Super. Ale dobra. Ten jest, ten jest. Dobra, ja sobie wezmę. I gramy. No co jest, no? Ludzie, co z wami się dzieje?
No przynajmniej z jednym mogę pograć. Dobra. Gdzie jesteś, gościu? I ja już mam skrzyneczkę. Muszę cię rozgromić zaraz. Chodź tu. Chyba że ty Piperą jesteś. To nie, to nie idź do mnie. Bo mnie zabijesz zaraz. Chociaż w sumie nie wiem nawet, czy mnie zabijesz. Całkiem dobry Max całkiem. Szczególnie na mocy dobrej, wysokiej. To właśnie. Kurde, nie gadaj, nie. Dobra, rozgromiłem. W sumie to chyba już nie ma szans. Wnioskuję. No, Mortisa zabiłem.
Why is everyone so slow?
Tu skampię trochę. Ten tego Mortisa sobie podjadę. Co oni robią? Przepraszam bardzo. Halo, X D D D. Co tu się dzieje? Ja to screena zrobię normalnie. Ludzie, napiszcie się na botach. O kurde, ale ty! Napiszcie się na botach, też tak mieliście, że tak aż, aż robią boty. Nie, o nie, nie gadaj, że zginie. Nie, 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 proszę, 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 nie, nie, nie. Proszę, nie, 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 proszę, nie.
This is just a warm-up, right?
No chodź tu, Mortis. Come on. Come on, Mortis. No chodź tu! Głupi. No. No. Wreszcie. Ciekawe, czy on w ogóle w mojej drużynie jest. No, nie ma go. Taki to gość. Tego sobie zaprosimy. On będzie odwalał. Dobra. Yy, to w takim razie sobie... O nie, nie chciałam skrzyni. Niechcący prawie kliknąłem. Ale na szczęście nie. Dobra, tego sobie zaprosimy. O, jest! Yy, dobra, to w takim razie... No come on. Na to. Ja chcę to. No ja chcę to. No dawaj. No dawaj, no. Zmieniaj, ja nie będę na tym grał. No zmień, typie. Jeju.
Duo Showdown. O Jezus! Ale gość. Dobra, zagramy sobie na duosku. Bo lubię duo grać. O, osiem bit. Fajnie. O nie! Pipera. Oh no! O to mi chodziło. Że ona może mnie zaraz zabić. A, a, a. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! A! Dawaj! Nie, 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 proszę. Jest. Dobra. Mamy ósmego cuba. Kozacko. Lecimy z, z koksem. Dawaj. Jest. Dobra. O nie! Max! Wypadł stąd! Nie ma cię tu! A, a. Kurde. No nie. No nie! Zaraz mnie zabije! Pomocy! Dobra, sobie wyjdę tutaj gdzieś. Patrzcie, to zaraz. To będzie kozackie. I pyk! I lecimy z koksem, kurde. Nie ma. Nie zabijesz mnie. Hehehe. Hehehe. I zabiłem ośmiobita. No. Malina, pozdrawiam cię, bo to była niezła gierka. O! Dobra, możemy w sumie zagrać jeszcze raz. Dobra. Ty niszcz sobie tą. Ja zniszczę tą. Dobra, lecę po następną skrzynę. Lecimy, lecimy. O nie! B. Pan P. W sumie to mister P. Odsuń się, Tara. A! No nie no! Głupi! Nie! Ginę! No nie! Co to miało być? Niepotrzebnie tam wchodziłem. No dobra, możemy jeszcze raz zagrać. Pyk, pyk. Dobra, ogólnie widzę cztery cuby, ale pewnie z tego będziemy mieli dwa. No właśnie, bo tutaj ten przyłazi. Proszę bardzo, uderzaj mnie, kurde. No właśnie, o to mi chodziło.
O! To było dobre. Tak się gra właśnie Max. Podjeżdża się tak na boki, tak. Tak pyk, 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 pyk i pyk, i pyk, i pyk. Tak się to robi. O, dziesięć cubów, kozacko. Super, super. Dawaj, typie. A, lecimy! A, dawaj. Jest. Dobra, mamy. Ej, ale w sumie dobrze mi się gra Max. A, i dzisiaj y, będzie również prawdopodobnie film z Minecrafta, więc możecie wpadać. Będzie o jakiejś godzinie szesnastej, coś takiego. Więc zapraszam bardzo serdecznie. A tutaj mamy problem, bo jest mister P i... Jak idę, jak idę, jak idę. Nie, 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 zostaw mnie. Uciekam. Proszę mnie zostawić, panowie. Dobra, jakoś uciekłem, nie mam pojęcia jak. Ale jakoś uciekłem. Nie, zostaw mnie. Nie masz prawa strzelać do mnie. Nope, jest. O nie! Aaaa! Zostaw. Kurde. No nie! Kurde, no nie! No nie gadaj, że mnie takie małe coś zabije. Gin. O nie, naprawdę. Co to ma być? Eee. Kurde, no nie! Głupia szelka! Bym zabił jeszcze Daryla, ale jej nie. No dobra, trudno.
Dobra, wyjdziemy sobie już z gierki. O, dwadzieścia cztery pucharki. Fajnie. O! Wiem, że teraz <laughs> będziemy po Megaboxa lecieli za dziewięć tysięcy. No fajnie. Ogólnie tego Big Boxa nie będę na tym odcinku otwieram. No, otwierał. O, zaproszę sobie Olka. Bo, bo Olek to mój przyjaciel. No. I lubimy sobie grać razem. No. I tyle. Ale on jak zwykle mnie nie przyjmuje. No dawaj, dawaj, dawaj. Promarian. Jaka nazwa w ogóle. Dobra, ja sobie Piperą pyknę gierę. Nie wiem, czy na tą mapę będzie dobra Piperka. Jakbym miała jeszcze tego Star Powera, to jeszcze nawet spoko, ale tak już trochę to nie za bardzo. Oh no, zostaw mnie! Zostaw! Jest, dobrze. Wow! Ale to było dobre. Wow! Zostaw ośmiobita. Dobrze. Dobry ten ośmiobit w sumie. Zabił już chyba dru- dwie drużyny. Chociaż w sumie nie wiem. Nie mam pojęcia. O, tik. Chcę go zdjąć na hita. Chodź tu. Ziom. Kurde, no nie, no prawie. Jest, na hita zdjąłem. Kozacko. Tam są goście. Chyba. A nie, tam zginęli. Dobra, to ty sobie idź po te cuby. Ja tutaj spróbuję rozwalić gości. Pyk, pyk. O, tam jest Shelly. Chodź tu. No nie! Eee, tak się to robi. Jo, ju. Ju. Ale to było świetne. W ogóle mi się nagrywa? Nagrywa się. Fajnie, fajnie. Dobra, nie, nie chce mi się grać znowu. Okej, to w takim razie nie ma jeszcze tego. Za cztery dni dopiero. Szkoda. To w takim razie sobie zagram B.
Dobra, lecimy. Ogólnie ja gemy zbieram, bo y, pewnie patrzyliście nie, nieraz na moje gemy w tym odcinku. No Frank, halo, co się z tobą dzieje? To ogólnie zbieram je na skina do Koali Pandy, dlatego że każde pieniądze, które przeznaczycie na gemy i te gemy przeznaczycie na to, to wtedy pomagacie Australii. No i to jest bardzo fajne. A w ogóle ten skin jest ładny. Kurde, no nie, no nie mogę trafić w Franka. No, co się dzieje? Nie! Jak? Jakim cudem? Mam trzy cube, a przegrywam z B, która ma jeden. To nie jest możliwe chyba. No dawaj no! Gin! Gin! No nie! Nie! A! No nie! No Frank, ruchy! Jejuś! Co ty robisz, gościu? Naprawdę? Czy ty zginiesz? Nie, ja w to nie wierzę normalnie. Ja w to nie wierzę. Jedna sekunda! Co to miało być? Ja przepraszam bardzo. Ja bym to ma zabił już. Ona, ona, ja, ja bym ją na trzy hity zdjął. Dosłownie. No dobra, trudno. O, y, a o tej koalinity to do niej zostaje jeszcze sporo, bo czterdzieści dwa dni. I tak to ogólnie wygląda, więc fajnie nawet. Ten misiek y, to jest taki jakby strażak, który pomaga tej nicie. Nie rozumiem, po co ludzie zrobili tego wirusa na trzysta gemów. Supercell, nie rozumiem was, ale okej. Ale ładny skin. Chciałbym strasznie sobie tego skina kupić, ale jednak ten item mi się bardziej podoba. Bo ona chyba tylko e, raz w ogóle będzie w grze. Tak mi się wydaje. No. A, i ta G T Max jest ogólnie też fajna. A, ja nie zauważyłem, że tutaj teraz są takie jakby dziewczęce, jakby te skiny. Na przykład ten Barley, Poco taki syrenadowy i Pipera będzie jeszcze. Zaraz mogę wam pokazać nawet. Tylko w sumie jeszcze jedną gierkę so sobie pyknę. Może Pam? Dawno nie grałem.
Dobra, lecimy. Uff. Mamy Emz. No nawet spoko połączenie, bo Emz mocno bije. Tam na blisko też sporo bije. No właśnie, o to mi chodziło. Nie, zostaw mnie. Nie będę tu, nie widzisz mnie. O nie! Co jest? Nie! Pomocy! A, uciekam, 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 uciekam. Nie, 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 zostaw mnie. Zostaw mnie, zostaw mnie, proszę, proszę. No nie, no. Ja nie mogę. Dobra. Już się respię. No dawaj! Co się dzieje z tobą? No nie, no naprawdę! Ja nie mogę. Dobra. Nie, błagam, błagam, nie! No chcę tu tarę porobić. Halo, panie. No nie! Ja nie mogę. Powinno być plus dwa. Plus jeden. Jej, zdobyłem pucharek, patrzcie. Wow, ale dużo. Dobra, ogólnie to teraz wam pokażę tak na szybko. Na prywatnym serwerze. Jak ta Piperka wygląda, jeżeli ktoś nie wie. Chociaż pewnie większość z was wie. No, ale wiecie. Chyba że mi nie załaduje tego prywa... O, dobra. I ogólnie to ta Piperka wygląda o tak. No mi się trochę nie podoba, bo te włosy brzydkie są, ale ogólnie fa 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 fajny skin, więc polecam. No. Dobra, wracamy do zwykłego Brawl Stars. No, dobra. Yy, dobra, co możemy zrobić? Może w takim razie zagramy sobie Karlem na zadymie? No. O, jest Brawl Ball. Co? Jak ja to zrobiłem? O, nawet spoko mapka jest. Trochę nie umiem grać na za... O nie, Mortis. Trochę nie umiem grać na zadymie, dlatego że... No bo nie umiem.
Kurde, trochę się boję, że oni tak będą tutaj, wiecie. Oni jawczą trochę. Oni jawczą! Co się dzieje? Halo, X D D D. Co jest? <laughs> Nie rozumiem, ale okej. Come on, gościu. Dobra, lecę. A! Jest! Uh! Ale to była mega łatwa runda. O, nawet star tokena mam, kozacko. No. I ogólnie to będę się z wami powoli żegnał. Dlatego, że ten film już trwa chyba z piętnaście minut. O, mówię, możecie wpadać na mój film, gdzie chłopaki mi zabrali telefon. Najnowszy film. No w sumie to nie najnowszy, bo teraz ten będzie wpadał. No i ty. No i o jakiejś godzinie szesnastej, około szesnastej będzie prawdopodobnie odcinek z Minecrafta. No więc zapraszam serdecznie. I ja się będę z wami żegnał. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, suba. Ja się z wami żegnam. I siema!